Dzień dobry Państwu. Dzisiaj przypada także dwieście siódma rocznica urodzin ojca Sadoka Barącza. Urodził się dwudziestego dziewiątego kwietnia tysiąc osiemset czternastego roku w Stanisławowie w znanej rodzinie Ormian polskich, jako syn Grzegorza i jego żony Saksentowiczów. W tysiąc osiemset trzydziestym roku ukończył słynne cesarsko-królewskie gimnazjum w Stanisławowie. Studiował filozofię i teologię we Lwowie. W tysiąc osiemset trzydziestym piątym roku wstąpił do zakonu dominikanów. Po święceniach pracował między innymi jako bibliotekarz, katecheta, wreszcie profesor nauk biblijnych we Lwowie i przeor klasztoru w Podkamieniu. Badacz historii Ormian polskich, autor znamienitych prac dla naszego środowiska, takich jak Rys dziejów ormiańskich czy Żywoty sławnych Ormian w Polsce. Ojciec Sadok Barącz zmarł drugiego kwietnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego drugiego roku i został pochowany w Podkamieniu. Cześć jego pamięci. Dziękuję Państwu za uwagę.